Ale jaja. Dobra, dyszka leci. Ja w ogóle mam 0 pity tutaj. Fajnie by było, jakbym dostał od razu pięciogwiazdkową jakoś. Aha. Kirara. Też dupa. I... Ja pier... I...
I?
O nie. Wiecie, jak to pachnie? Zwycięstwo. Wygrałem, wygrałem. Nice. Wygrało się. I to fest. Już wam pokazuję pity, to jest oczywiście któryś dzień z rzędu eventu. 10 dni do zakończenia tego karczenkowego eventu. No jednak tego pierwszego dnia, co z wami wishowałem, się nie udało. Tylko razem z wami teraz sprawdzamy, ile pity mi zaszło na zdobycie tego łuku. Już wam pokazuję.
Stick out like sore thumbs and then
Tu już mamy 5 razy 10, czyli 50 pity. 55, 60.
fanny pack looking like
O, 60 pity. To jeszcze jak na Weapon Banner to jest wności, powiem wam szczerze, ale naprawdę cieszę się, że moja Yoimiya będzie miała czym strzelać. Już wam tutaj pokazuję, proszę was bardzo, wymieniam Skyward Harpa. To jest ten wiekopomna chwila, którą chciałem już dawno temu, tak naprawdę już wishowałem po ten łuk, ale nie udało się.
With the peaks and valleys,
Ale się udało. Teraz.
no cage, more like
I zobaczymy, jakie materiały są potrzebne do tego łuku, ale naprawdę on jest mocarny na Yoimiya, on jest wręcz must have, tak mi się wydaje przynajmniej. Zwłaszcza jak ktoś troszeczkę lubi sobie wydać kasę na tą grę, to naprawdę
reeling. It's time to cast
jak chce się zbudować Yoimiyę, to trzeba zacząć od tego łuku.
asking when the
Okej, zobaczymy. O, takie rzeczy, dobra. Okej, spoko, to już sobie poza nagraniem przetestuję. Może zrobię poradnik na temat Yoimiyi, jak myślicie? Byłoby to sensowne? Ile jeszcze dni zostało do końca tego baneru? 11. To jeszcze mnóstwo czasu, żeby was przekonać, żeby powiszować po Yoimiyę. Moi drodzy, cieszę się z tego zwycięstwa. Dajcie znać, jak wam poszło wishowanie na waszych banerach. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie po więcej kontentu genshinowego i nie tylko na moim kanale. Serdecznie zapraszam do różnych serii Zagrajmy Wy na moim kanale, które cały czas rosną, cały czas rośnie ich liczba. No i co? Do usłyszenia następnym razem. Komentował Lucik jeszcze raz. Trzymajcie się. Hej!